CRC na bicie człowieka rozpoznasz czynami. Chory kurwa rap, ej. CRC na bicie, czy wy to słyszycie? Człowieka rozpoznasz czynami, ej. CRC chce, byście kurwa nigdy się nie poddawali. Zawsze kurwa walczyli. Nie tylko o marzenia, ale także z przeciwnościami losu, ej. Czasami to, co się dzieje, rozpierdala nasze nadzieje. Smutek, żal i cierpienie, zdrowie, rachunki i rodzina. Co miesiąc wielu przeżywa ta sama rozkmina. Co miesiąc wielu to przeżywa. Co miesiąc te same problemy. Skąd na rachunki, jedzenie, pieniądze ogarniemy? Wielu, wielu żyje w nędzy. Wielu, wielu potrzebuje pieniędzy, a wielu tylko po prostu miłości i zrozumienia. Wiatr wieje ciągle w oczy, zły los niczego nie przeoczy. Ciągle się coś spierdoli, przecieramy z łez nasze oczy. Oczekujemy często od Boga pomocy. Jak trwoga, to do Boga. Pamiętajmy, że Bóg nas kocha. Pamiętajmy, że Bóg nas kocha. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się wierzy, marzenie się spełni. Marzenia się spełniają, gdy ludzie o nie walczą. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się walczy, to o co walczymy, to wywalczymy, to wywalczymy. Kiedy padamy na kolana, kiedy padamy z wyczerpania, kiedy nasze ciało już walki odmawia, kiedy tracimy nadzieję i już nie interesuje nas, co dalej z nami będzie, kiedy wyłącza się nam instynkt przetrwania, a my rozkładamy ręce z załamania, kiedy serce w piersi napierdala, a do głowy samobójcza myśl wpada. Kiedy już nic nas nie obchodzi, bo nasze życie, myślimy, że żaden miód już nie osłodzi. Tak bardzo załamani i psychicznie rozjebani. Po polu minowym czujemy, jakbyśmy spacerowali. Śmierci z utęsknieniem wypatrywali. Wypatrywali. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się wierzy, marzenie się spełni. Marzenia się spełniają, gdy ludzie o nie walczą. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się walczy, to o co walczymy, to wywalczymy, to wywalczymy. Niczego nie otrzymujemy, czego nie potrzebujemy. Wszystko szlifuje nasze charaktery. Musimy być silni i się nigdy nie poddawać. Cieszmy się z małych rzeczy, doceniajmy co mamy, bo nie jedni nawet tego nie mają. Bo nie jedni z głodu i braku wody na ulicach umierają. Nigdy nie traćmy nadziei, nigdy nie traćmy nadziei. Walczmy o zmiany, dzielmy się z bliskimi swoimi problemami.
Obiecuję wam, że będą was wspierali i podpowiadali, byście sami z problemami nie zostali. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się wierzy, marzenie się spełni. Marzenia się spełniają, gdy ludzie o nie walczą. Nie traćcie nadziei, nie traćcie nadziei. Czasem, gdy mocno się walczy, to o co walczymy, to kurwa wywalczymy, to wywalczymy. Pozdrawiam. CRC na bicie człowieka, kurwa, rozpoznasz czynami.